Jeśli chodzi o wiersze zamówienia zakupu, tak jak w przypadku pozostałych dokumentów, mogą to być zapasy, mogą to być także konta księgi głównej. Możemy także kupić środek trwały lub koszt dodatkowy i potem przypisać go do konkretnego przyjęcia. Gdy wybierzemy konto księgi głównej, oczywiście w liście pokaże nam się kont-, pokażą nam się konta księgi głównej. Gdy wybierzemy zapasy, podpowiedzą nam się zapasy. Jeśli chcemy użyć numerów naszego dostawcy, musimy uaktywnić kolumnę numer odsyłacza. Wtedy za pomocą zdefiniowanych odsyłaczy, czyli numerów zapasów dostawcy w naszej bazie, można wybierać bezpośrednio według numerów, które, których, którymi posługuje się nasz dostawca. Opis bezpośrednio podpowiada się z kartoteki, którą wybraliśmy, czyli jeśli wybierzemy na przykład jakiś koszt, to tutaj także się to podpowie. Oczywiście opis możemy dowolnie modyfikować. Kod lokalizacji, jeśli mamy w systemie zdefiniowane lokalizacje, należy określić, na jaką lokalizację dany towar zostanie przyjęty. Przy koncie księgi głównej lokalizacja nie jest potrzebna. Ilość, podstawowa jednostka miary i bezpośredni koszt jednostkowy bez V A T, gdzie wprowadzamy wartość, w tym przypadku netto tego zapasu lub wartość usługi. Oczywiście system zawsze mnoży ilość razy cenę, czyli tutaj mogę podać dziesięć i zostawić cenę, wtedy system przeliczy nam tysiąc. Mamy także kolumny z ilościami, w których decydujemy, jaką ilość na dany moment będziemy przyjmować, czyli z danego zamówienia, jeśli zamówiliśmy w tym przypadku jedenaście sztuk, możemy wykonać co najmniej jedenaście przyjęć zakupu i przyjmoć, przyjąć po jednym. Możemy także stworzyć wiele faktur. W polu ilość do przyjęcia decydujemy, ile w danym momencie chcemy przyjąć. W kolumnie ilość przyjęta system sam uzupełni dane, jeśli zaksięgujemy przyjęcie zakupu. Ilość do fakturowania, tutaj decydujemy, ile chcemy zafakturować. Ilość zafakturowana system uzupełni, jeśli zafakturujemy jedno z przyjęć.
Przypisana ilość i ilość do przypisania służy do przypisywania kosztów dodatkowych. Mamy także daty związane z planowanym przyjęciem. One także występują w nagłówku, czyli mamy żądana data przyjęcia, uzgodniona data przyjęcia. One mogą być wspólne dla całego dokumentu. Możemy także dla każdego wiersza ustalić inne. Mamy oczywiście wymiary, dział i region. Tymi danymi należy zasilić wiersz, aby go zaksięgować. Musisz pamiętać, że zamówienie jest pierwszym dokumentem, który wpływa na dostępność zapasów. Tak jak oferta i zamówienie zbiorcze zakupu nie zmieniają dostępności zapasów, tak stworzenie w systemie zamówienia zakupu już wpływa. Oczywiście nie wpływa na stan zapasów, bo musimy zaksięgować przyjęcie, natomiast wpływa na dostępność, która jest liczona na bieżąco w systemie. Możemy to sprawdzić używając funkcji dostępność zapasu według na przykład okresu. Tu widzimy, że mamy zaplanowane przyjęcie. Zaplanowane przyjęcie jest niczym innym jak stworzonym zamówieniem zakupu. Mogę tutaj wejść w szczegóły i zobaczyć, że mamy zamówienie zapasu, biurko, jedenaście sztuk. Mogę ewentualnie włączyć dokument i go jeszcze raz tutaj obejrzeć. Czyli wprowadzenie już tego zapasu na zamówieniu wpływa nam na kalkulację zapasów.